Dobry mecz, w dobrym tempie. Nie wiedzieliśmy za wiele o przeciwniku. Tyle tylko, że to zespół z ukraińskiej drugiej ligi, z drugiego poziomu. No ale widać, że profesjonalna drużyna z, z, dużą, z dużą kadrą, z szerokim sztabem, więc no, na pewno był to solidny przeciwnik. Bardzo fajna pierwsza połowa, przypominająca bardzo mocno naszą pierwszą połowę z Radunią. W drugiej połowie cała praktycznie bez Maćka spychało cała, cała jedenastka testowanych, no ale też z dobrymi momentami, z dobrymi fragmentami. Cieszę się, że głównie w tej pierwszej połowie te nasze skoki gdzieś tam pressingowe pozwalają nam stwarzać sytuacje. Tak? Mamy stałe fragmenty, ale też odbieramy piłkę i mamy sytuacje stuprocentowe, więc no, to na pewno jest na duży plus. No i olbrzymim plusem jest to, że jakby przy aurze dzisiaj jest trochę chłodniej, ale, ale ta intensywność jest taka, jaką, jakiej oczekujemy. Cały czas jest coś do poprawy. Fajnie jest mieć już możliwie jak najszybciej coraz więcej tych piłkarzy na kontraktach, bo wtedy można pewne rzeczy zrobić. Tak? Na razie pracujemy tak, jakbym miał cały zespół, ale wiemy, że zespołu jest na razie jedna trzecia. Każdy mikrocyk jest rozpisany. Jak będą dochodzić zawodnicy, będą wiedzieli, co mają robić na boisku.